Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, jak działa aplikacja Uber dla początkujących. Także jak włączamy Ubera, wyskakuje nam taki ekranik z tytułem Ruszaj, czyli jak naciśniemy Ruszaj, będziemy online, zaczną się wyszukiwać zlecenia. Na razie weźmiemy opcję. Tutaj mamy tak, skrzynkę odbiorczą, możliwości, zobaczmy, co za możliwości mamy. osiemnaście, przyszłotygodniowe mamy jakieś y, questa mamy od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu złotych. Dodatkowe czterdzieści złotych za dziesięć przejazdów. Za sam, cóż to takiego dziwnego jest? Sam nie wiem, aha, dziesięć przejazdów, cztery, od, o, to nawet fajny. czterdzieści, osiemdziesiąt, dwieście, o proszę, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, wow. No fajny, nawet nigdy takiego questa nie miałem. Od poniedziałku teraz się zacznie. Bardzo fajny questik, że tak wam powiem. Takie dziesięć przejazdów, dwadzieścia przejazdów można zrobić w dzień, czyli dwa dni, trzy dni, cztery dni, pięć dni. Od poniedziałku do piątku, no to na spokojnie dałoby się go zrobić. I dostać ładnie czterdzieści, osiemdziesiąt, dwieście, trzysta, no czterysta, pięćset, no pięćset pięćdziesiąt złotych za takiego questa. Także no bardzo fajny questik na kolejny tydzień. Także jak ktoś chce, to radzę skorzystać. Siemaneczko.